Animacja, którą obejrzeliście przed chwilą, jest intrem do serii wideomateriałów edukacyjnych zmontowanych przez naszego graphic designera Bartka w ramach współpracy z Akademią Humanistyczno-Ekonomiczną w Łodzi. Nagrania wideo do przedmiotu Grafika warsztatowa zrealizowane zostały w studiu Arterion. Wsad merytoryczny zapewniony został przez prowadzącą przedmiot, występującą również w roli prezenterki. Praca Bartka polegała na stworzeniu spójnej koncepcji wizualnej całego kursu oraz późniejszego wprowadzenia jej w życie za pomocą reprodukcji dzieł, których omawiane elementy są dodatkowo eksponowane poprzez przybliżanie i podświetlanie, dodawanie obrysu oraz inne zabiegi graficzne. W formie animowanych infografik w materiale pokazane są także informacje o twórcach i kierunkach w sztuce. Na szczególną uwagę zasługują animowane rysunki przybliżające studentom narzędzia, jakie znajdą w pracowni grafiki warsztatowej oraz sposoby ich działania. Stonowana paleta barw ma za zadanie tworzyć klimat całego kursu, nie odciągając uwagi odbiorcy od kolorystyki omawianych dzieł. Całość kursu to kilkanaście odrębnych odcinków trwających od kilku do kilkudziesięciu minut, stanowiących kompendium wiedzy z przedmiotu zrealizowanego w przystępny i atrakcyjny sposób. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej zrealizowanych przez nas produkcji, zapraszamy na www.indivisual.com.pl oraz do polubienia naszych profili na Facebooku i Instagramie.